Bitches.
Dobra, biorę C4.
Ghost over here. Już? Tak szybko? Ciekawe.
Gadżet, działko? To jest w tym? A nie, to będzie w tym.
Słyszałem, gdzieś koło mnie.
Nie.
No.
Dobra, muszę to wziąć tym działkiem. Mhm. Zniszczyć. Aha, kurde, to nie jest takie proste.
Dobić najlepiej, w sensie komuś, jak się strzela.
No gdzieś tu się tepią koło mnie. U góry są, nad nami.
Lecę. Nie wiem. O, cić. Trubeczko.
A ciuć? Nad nami byli, no. To na tym piętrze.
No lecę, lecę. Komandosy lecą.
Tu w tej sali tumberski jakby.
To jest, o Boże.
O Boże, weźcie to wybuchnijcie, no.
No. Rzucam C4, wyjdźcie stąd.
Mi pod ryj rzuciłeś.
Tak, dostał, dostał. No, kurwa.
Mam go, tu jest. No otwórz te drzwi.
A chuj, ktoś rzucił granaty i wszystko było w dymie i nie było widać. Tu jest. Aha, nie, bo złapał.
Nie, ale gdzieś tutaj poleciał. Bo wyszedł tamtymi drzwiami. Kurwa, no drzwi 50 razy naciskałam, ej, się nie chciało otworzyć. On przeleciał przez nie. Ech.
To jest wydupiadło.
No.
No tutaj tymi kwiatkami mogą być, nie?
Wszystkim, kurwa, mogę.
No właśnie.
Jeszcze sala gimnastyczna przecież cała duża.
Biorę C4 znowu. Prawie go zabiłem, chuja.
Kurde, no przeleciał koło mnie i nie mogłam drzwi otworzyć.
Ale za 100 mu zabrałem, więc nie wiem, ile miał życie, 125 w takim razie.
Dobra, idę spełnić amunicję.
Około Simona coś się dzieje? Tak.
Słyszałam tutaj gdzieś. Tu na dole.
Koło Simona, bo oni biją Simona.
Nie, tu mam! No otwórz!
Masz?
Nie da się drzwi otwierać.
No bo jesteś tym.
O, słyszałeś? O nie, bo to jest Tumberski.
A kurwa, bo wy robicie większy harmider niż te duchy.
Kurde, no musi tutaj czymś być. Aha.
No.
Nie ma go tu.
Nie ma. Co to jest? Aha.
Wysadzam, uważajcie.
To jest za... Nie, ta mapa jest...
Piłka się odbija. A teraz już nie wiem gdzie.
Drzwi przed ryjem zamyka i kurwa się nie da otworzyć. Czemu tak?
Jest tu.
Ale co tu jest?
Nie mogę się ruszyć, jebany.
No mówię właśnie, kurde, że coś jakby blokował. A czemu on teraz jest?
Nie wiem, skąd wiedzieć.
Kurwa, może tym krzesłem, nie.
Nie, za dużo jest ta szkoła i za dużo jest najebanych przedmiotów.
Nikt nie wziął wykrywacza, bo jak ja nie wezmę, to wszyscy mają wyjebane.
No bot robi.
O, to samo może robi.
Ale oni latają tak jakby normalnie ten duch. Przez drzwi przechodzi. Taki normalny.
Oni tak napierdalają tymi duchami, że to jest masakra. Wszystko słychać z kilometra, my ich nie możemy znaleźć.
Słyszałem to. Mam go.
No to jest zaś u góry.
No, u góry, tylko że mnie złapał oczywiście pod nogami czymś, tak?
Jezus, ile tu jest rzeczy, organki, nie organki, kurwa.
Nie da się tego zrobić.
No, ja go słyszę.
O, mam kasetę z muzyką, spoko. Mam go! Dobra, zabity. Chuj, że zostało parę sekund do końca, ale chociaż jednego mamy.
Ale jeden, nie?
Zawsze coś.
Dobra, trzeba iść do działka naszego. Będzie stanowiska i ten.
Jak ja go łapię łańcuchem, to musicie strzelać, bo oni się wtedy nie mogą ruszyć, teleportować, ani nic.
Tak, no czytałam o tym, ale że podobno mi zadajesz jakieś obrażenia elektromagnetyczne.
O, jest!
Kurwa.
Jak zejść mam na dół? Przecież nie wytrzymam.
Wyskocz przez okno.
Do tego naszego stanowiska. Trzeba się ogarnąć.
Czekaj, bo tu Zudiza walczy.
To teraz chuj, mam uścisk śmierci.
6 sekund, zajebiście.
Mam go.
Gdzie on, kurwa, pole?
Tym krzesłem.
Dobra, uciekamy.
No już tu są, spokojnie.
Aha, wybuchło mi pod mordą samo, spoko.
Przeładowanie.
C4 ja zabiłem chłopa.
Nieprzytomny. O Jezu, no. Parzy, żera mnie. No, dusza pożarta.
Dobra, niech oni tu przyjdą, ja to wysadzę. Pizdu, odejdź Tumberski od tego wejścia.
Ile, nie wiem, te bronie jakieś takie słabe, po 8, po 12 zabierają.
I to trzeba blisko być.
A, kurczak goni bota, a bot chodzi na kucąco, czemu? <laughs>
Oni tam są wszyscy, kurwa.
No to muszą i tak do nas przyjść, żeby nas zabić.
Idą, ale to wybucha z opóźnieniem delikatnie, pewnie chuj z tego wyjdzie.
Wiem.
Aha.
Tutaj są.
Masz, kurczakiem jest, Tumberski, uważaj!
Widzę, no ale to niech tu przyjdą.
<laughs> Za tobą!
Chodź tu do mnie, Tumberski, szybko.
Chyba nie, on ma za dużo już ich, otoczyli go.
A to czemu C4 Aha, C4 samo się... Super. Samo zniknęło, bo miazmat wysadzili i oni rozpierdolili mi to.
O kurwa.
No to super.
Jakie okręty!
To C4 samo zniknęło, zanim wysadziłem.
Ej, ale wam te postacie też tak dziwnie się poruszają? Jak umierają?
Ale czemu zniknęło?
A gdzie ja jestem? Aha.
Co mówisz, Tumberski?
Czemu zniknęło?
No pewnie miazmat zrobili, a to
My.
Co to jest?
rozpieprza C4.
To jakieś nowe.
Nawiedzony statek, fajny klimat może być.
Tumberski, jaka poza w ogóle.
Czemu bot prowadzi? Nie rozumiem, what the fuck.
Aleksander dołączył.
Fajna, fajna muzyczka.
Nic nie słyszę oprócz tej.
Troszkę coś tam, jakaś baba coś tam <laughs> zaśpiewa.
Tak. No.
Wyciągnij ducha z przedmiotu. Jak ja mam to zrobić? Tym moim odkurzaczem go wyciągnąć? Czy jak?
Ja nie wiem, o co chodzi z tym. Ja mam szewesa zniszczonego, więc ja odkurzaczem, a ty nie wiem. Może jakąś tym łańcuchem? A ja nie wiem.
A krokodyle tutaj.
O, jaki alligator! Patrzcie, rusza się! Za wami. Widzieliście?
Tak, hit.
Fajne. No to nie było tych map wcześniej.
Nie wiem.
Ten bot Bernard bardzo zestresowany. Zobaczcie, biedny się boi. A my już na wyjebce takiej.
No. No tak długo płyniemy, to na pewno nie ma minuta. Trzeba wziąć ten wsysacz.
<laughs> Jezu, tak!
To jest jak z Uncharted.
To, co się tam zamknęło i się paliło i się bili.
Tak, tak.
Jezu!
<laughs> Hit. Dobra, duchołap.
Kurwa, muszę w końcu ruszyć ten Uncharted, bo co, ja jeden odcinek nagrałam i co? Zadowolona z dupy.
Aha, no to super zrobiłaś.
Ja mam coś pobrane już, także jest za darmo.
Już. Hit, dopiero.
No wszystkie, wszystkie. Ej, słyszę takie ło, a to u was chyba coś jeździ głupie, co?
Tak.
Boże, daj spokój.
Tu są gdzieś.
No nie.
Chodźcie.
Czekaj, Zudiz, lecę.
No, no moment. Teraz mamy bota Paula.
O dobra, mnie obchodzi kurwa.
Cicho, bo do Zudiza trzeba iść.
No jestem przecież.
Jestem.
Okej.
Kurwa, ile śladów pojebało go.
To lecę, lecę.
What the fuck, wszystko u góry się świeci na niebiesko.
No to pozdro.
No to chyba taka poświata jest po prostu.
Nie.
Te lampy.
O kurwa, ale mnie jebło.
A co cię? Aha, poltery, tak?
Tu gdzieś jest. No jest. Kurwa, ale się wyjebał.
Szybko. No kurwa się...
Nie wiem już gdzie.
Nie mogę iść.
Mam go.
Kurwa.
Bierzcie go, bo go trzymam. No chyba śmiech.
Gdzie?
Gdzie on się wyjebał? Mhm.
Chyba kurwa żart.
No Boże, tak szybko to ja nie umiem biegać.
Jezu, ja też. Gdzieś na dole jest.
Nie wiem, w którą stronę.
Są kryształki fioletowe, bardzo ładne, jakieś skarby i w ogóle ładna woda.
Tu gdzieś poszedł. Tu gdzieś jest.
Ślicznie. Bardzo piękna jest ta mapa. Ja jak to przeładowuję, jakbym kosiła trawę, nie?
<laughs> Nie ma tu nikogo, nie chcę.
Nie wiem, gdzie on poleciał.
O, jest!
Gdzie?
Ja nie wiem.
No tu.
Leciał, leciał tu.
Tumberski jak zwykle nie zaznacza. O.
Zaznaczam cały czas znaczniki.
No i co?
U góry jest, na dachu.
No i co, gdzie on jest?
O, jest tutaj.
Już?
Jest tu.
Jezu.
No i gdzie jest?
Nie wiem, zabite.
Dobra. Asysta, czekajcie, bo muszę wessać.
Aha, dobra, dobra, no to rób, bo ja już bym to zrobiła. Dobra.
Dobra, zaliczone.
U góry ktoś chodzi.
Resztę możecie wsysać.
Dobra, chodźcie do góry, tak?
Zaznaczony.
Czekaj, ale on się potrafi wspinać czasem, ten chłop.
On u góry chodzi cały czas.
No Jezu, czemu ja spadam non stop?
Tepnął się.
No słyszałam, ale...
No, nie wiem teraz już.
Stoi na krawędzi i on spada mi, ten chłop.
To nie stoi na krawędzi.
Może ktoś cię spycha.
Nie, spada mi widocznie, wiesz, nie, mi się wydaje, że powinien stać, a on już...
Zabity.
Gra uznała, że spada, nie? Tu się tym da przejść? Da.
Ale tu można po tych wszystkich masztach, kurwa, chodzić.
Ale to jest pięknie. Jestem zachwycona tą mapą.
No to jeszcze 2 minuty ci zostały, żeby zabić.
By się zachwycać.
Żeby zabić.
No Jezu, no chodzę, szukam i oglądam, tak co się srasz.
<laughs> Zaszukam i oglądam.
Jezus, nie mogę. Ta kaczka spadła, Boże, biedna.
Taka mapa też w Tyry była.
No i co? Nic nie słychać. Tu ten indyk pieczony.
No.
Tu gdzieś mam ślady. O, jest.
Robi mi coś! Dostałam! Co ty dostałam? Kurde, no zaś spadłam, no nie wierzę.
No jest.
Aha.
No
No Boże, jak się
Ale się wyjebał,
kurwa się.
wyjebał, zje.
skurczysyn. Zasraniec jeden.
Mam go, trzymam go.
O Boże.
Gówno. Na dole jesteście?
No u góry. A teraz to już na dole.
No teraz to ja spadłam właśnie, dlatego idę tam już na dół.
Spowalnia mnie jakiś chłód czuję.
Mam go, no widzę go.
No mam go, bijcie go. Mam go.
O Jezu, jaka ta broń jest. Jest znowu tą kulką. Ciężko mi w niego trafić.
U góry.
27, wyzwanie ukończone. To powinien być już zabity. Poleciał tam. Mam go. Mam przeładowanie.
A dupa.
Nie ma życia już.
Mam go, zabity, no.
Mhm.
Tutaj jest kolejny.
Tu! Leci cały czas! Jest tą beczką. Nie, już czymś innym.
Kaczką jest.
O Jezu, to jest ciężko trafić.
Boże, jest dramat.
Ja pierdzielę. Gdzie on jest?
17, 15 sekund.
Gdzie on jest?
Nie wiem, wy mi ciągle wchodzicie w kadr. Tu jest.
No Boże, jakie to kalectwo.
Dobra, teraz mamy przejebane.
Koniec.
Nara.
Odradza się.
On się tu odrodził akurat, ale dostał w łeb od razu hit.
Robię mi. O Jezu. <clears throat> To jest na dwa hity i się leży. To jest za szybko my umieramy. Dobra, czemu ja tego bota... Ja chcę innego. No. Chcę was widzieć. Uważaj.
To znaczy jestem sam?
Ty tak ładnie umiesz te ataki
Nie, bot został sam.
ominąć. No ale on cały czas chodzi na kucąco, przez całą grę. <laughs>
<laughs>
Fajko wydupiło.
O Boże.
A, te happy, coś tam. Zniszcz ducha strzelbą solną. Solna strzelba.
No to ta moja to jest cały czas.
Gotowy. Mhm.
A z żniwiarzem?
Ja sobie w ogóle w domu będę puszczać
No, okno potwieram.
Jezu, te muzyki z tego.
Wykrywacz, defibrylator, spektrofon, camcorder.
To jest ten żniwiarz. A takie coś, to jest działko? Nie, to jest snajpa, no to ja już widzę, jak to zniszczę coś.
Elo ziomek. Okay. A z kim gramy? Z botem?
Nie, z jakimś Arximagot.
Okay.
Z tym choinka. Tumberski teraz biedny, wystraszony jedzie.
Ja w ogóle siedzę na jakimś papierku, ja nie wiem, o co chodzi.
Tak, widzę, no. Pod dupką masz coś.
Jest tutaj 120 dzielone na 17. To jest 1. Coś tam. 71? O co chodzi tutaj? Co zapisane? Jakieś dziwne.
Co to jest? Balon? Hospital jakiś.
Szpital.
Już słyszałem.
O, już słyszałem.
Słyszałam.
Jest tu.
Nie, nie, nie. Nie jest tą lampą.
Nie, tylko coś cisnął.
Ale czymś jest. Było tu słychać. Jezu, dostałam z ławki.
Tu mi gdzieś rośnie.
Radio?
Bardzo dużo jest w środku rzeczy.
Tu. Tu.
Mhm, przeładowanie. A to ty zostawiasz, Zudiz, takie kropeczki niebieskie.
Czym? Tak, tu jest.
Aha.
O kurwa.
Jezus, ale dostałam. Ja pierdzielę.
Ja też mam 18 zdrowia.
Aha.
Jest chłop też.
O Jezu. Co go tak wydupiło gdzieś?
Gdzie on jest?
Gdzieś tu. Jezu, granat.
Zszedł na dół?
No, był tam na końcu.
Są tu.
Muszę sam...
Jest tu.
Mhm. Jestem taką walizką jakby.
Tu jest.
Nie, wyleciał do góry. Jest walizką.
A kurwa, mówię, że jest tu, to jest tu. Dzięki, dzięki, zabiłem.
Przecież go strzelam cały czas. Zabieram mu życie. Brak amunicji! Słucham! Ja pierdzielę, no tam poleciał, ja nie mam naboi. Nie wiedziałam, że to się tak kończy. Dobra, idę tu wessać. No to oni tu byli w dwójkę. Gdzie jest to do wessania?
Teraz mnie zabije chłop na dole też w tej piwnicy.
No, prawda.
Mówiłam, że oni tam są. Gdzie wessaj odłamki, pokazuje cały czas. Jak się uzupełnia?
Po prostu dajesz tam gotowy czy coś.
Jezu, mogę... Muszę iść na dół te odłamki wessać.
Weźcie dewibrator. Nie wiem, czy możecie mnie odrodzić.
O Jezu, nie wiem. Czekaj, już idę.
Ja nie wiem, gdzie oni są tutaj. Sam nie będę tutaj wchodzić.
Z tobą, Tumberski.
Mam tego dość już, jak za mną.
No i co? Już? Tak? Ale nie mam wysysacza.
Tak, mhm. Trzeba go westać, kurwa.
Kuźwa, no wytegowali go.
Aga, gdzie jesteś?
Tu.
Stój. Tu stój. Tu ci rzuciłem apteczkę.
Ale to się da leczyć.
Zabity.
Jezu, ja nie wiem, co on zamiast się leczyć... Aha.
Dobra, wysysać trzeba, kurwa.
Dobra, biorę ten wysysacz, bo dramat to jest. Jezu, nic nie widzę, masakra.
Też się uleczyłem. Fajnie, że ta apteczka leży.
No, fajnie, bo najlepiej tak zrobić. Weźcie apteczkę i wyrzućcie ją na podłogę i tak zróbcie kilka.
No ale reszta się podniosła, czy co to chodzi tu?
Co podniosło?
No wskrzesili się wszyscy?
Nie, jeden.
Czemu nikt nie wsysa? Przecież dwóch zabitych było.
No ja musiałam defibrylatorem ratować.
No tak.
Za gówno.
Tu jest.
Kurde, jak to ciężko trafić.
Zabity. Wyssijcie go.
Snajpa jest niby dobra, ale przodowanie długie.
No, ja mam dwa naboje i też przeładowuję non stop.
No to jeszcze dwóch. Czuję chłód, to znaczy, że coś tu może być.
No to martwe idą.
Nie, to znaczy, że ten martwy się bije.
No ale może nie bez powodu on tu jest.
Jest tu. Kurwa.
Gdzie? Czym jest?
Do góry. Idziemy.
Kurwa.
Gdzieś u góry, ale gdzie?
Czujesz chłód. No i panie, mogę chodzić, nie? Też nie musimy tak robić.
No, proszę, blokują mnie te przedmioty.
O, słyszałam na dole.
Masz?
Nie, ale coś tu latało, więc...
Jest, o kurwa. Przejebane mamy. Weźcie ktoś apteczkę, szybko wyrzućcie na podłogę, niech leży.
Patelnią uciekł, widzę to.
Dobra, już nie ma czasu. Apteczka i wyrzuć ją.
A jak się wyrzuca? Rzuć apteczkę.
Prawym.
Rzuciłam, tu jest.
Niech leży, no. Tak zacząć robić.
No nie mam jak stąd wyjść, zablokowali mi
Idą.
<laughs> Kisnę.
wyjście lodówką jakąś, no Boże.
Aha.
Aha, nieprzytomny. No na dwa razy ty jestem.
Ja nie wiem, co się stało w ogóle.
Dramat. No, on ma fajną tą broń. A ja nie powinien go uderzyć, bo był poza barierkami. Ten nasz, ten choinka.
<laughs> Jak spierdala.
No co ma zrobić biedny?
Właśnie, kamera nie nadąża.
Pa, wszyscy za nim lecą.
O kurwa. Ale uleczył się gdzieś.
Tak, leczył się apteczką biegł, wiesz? I się leczył kurwa w locie. <laughs>
No to biega szybko, ja nie wiem co w ogóle.
Może, nie wiem, może ogarnia jakoś cokolwiek, wiesz, mapy, znak. Na razie mu idzie dobrze, tylko szkoda, że ich nie zabija w ogóle.
No przez 3 minuty chyba nie będzie uciekać.
Jeszcze 3 minuty musi wytrzymać.
Aha. To troszeczkę źle.
No to już mi się w głowie kręci.
Boże, jak kurwa.
<laughs> Mi też! <laughs> Mi oczy bolą.
Ja bym się dawno gdzieś schował i sobie kitrał się, a nie jak on.
No ale on się nie ma jak schować, bo oni non stop są za nim, non stop go widzą. Ale że one są wolniejsze niż on?
Bo ma to przyspieszenie pewnie.
Mhm. A to jest jakiś perk, tak? Że tak powiem.
Tak, lekkość się nazywa i zapierdalasz wtedy jak głupia. Boże, jak on ich w chuja robi, masakra.
No nie wiem, ale to jest dziwne, że w ogóle nie potrafi ją go uderzyć. Ej, patrzcie, tu jest jakieś przejście.
No tak.
Nie wiedziałam. Dostał.
Ale dostał.
Uuu, mało życia ma.
Ciekawe, że jednym ciosem mu zabrał aż tyle.
No mówię! Mnie dwa razy uderzyli i kuźwa. No ale dobrze, muszką, no szkoda.